Hej kochani, otwieram moją paczuszkę z współpracy. Tu macie nazwę. Jest to bluza i ja wybrałam kolor niebieski, więc otwiera się razem ze mną. Było dla mnie bardzo ryzykowne, bo takiego niebieskiego jeszcze nigdy nie miałam w moich bluzach. Taki mega mocny. Więc otwieramy. Oh my god. Sorry, ja nie potrafię dokładnie otwierać, żeby nie było. Oh my god! Patrzcie, co ja dostałam! Dostałam tutaj taką naklejkę i dostałam upominek. A ja kocham żółwy, jeju, dziękuję bardzo. Ale miła w dotyku. Boże, czekajcie, ja wam pokażę, zobaczcie. Ej Boże, zobaczcie, ten żółwik jest słodki. Jaki ten żółwik jest słodki. No i teraz najważniejsze. Zobaczcie, jak ona się prezentuje. Ma fajne rękawy. Nie pamiętam, jaki rozmiar wzięłam, chyba S, ale jeszcze tu wam dam. Chyba S, tak. Wydaje mi się, że S jest boska. Tak mi się, i jaki milusi materiał. Jest idealna, polecam tą firmę. Jest... Pierwszy raz zamówiłam i powiem wam, zakochałam się. Ja nie wiem, że ona jest cudowna. I to jeszcze jest współpraca. Nie wiecie, jak się cieszę. Oh my god. Ej, to wygląda rewelacyjnie. Ej, zobaczymy jeszcze najważniejsze. Oh my god. Widzicie ten kaptur? Jak ktoś będzie się pytał, z jakiej to jest firmy, będę mówiła Wonderland. Jeju, boska jest. A, tak się cieszę. I jeszcze ten kolor, jeju, jest tak śliczny. Ja nie mogę się naprawdę, ja będę... Nie mogę się narzekać, jest so cute.